Cześć, tu Look for Book i dzisiaj zapraszam Was na kolejną recenzję z cyklu Recenzja książki w sześćdziesiąt sekund. Tym razem Max Czornyj i Bestia z Buchenwaldu i jego część inspirowana na faktach. I teraz pokrótce. Bestia z Buchenwaldu opowiada historię Ilse Koch, czyli żony komendanta obozu w Buchenwaldzie. I ta historia, słuchajcie, pokazuje, dlaczego Max Czornyj czerpie inspirację do swoich thrillerów z prawdziwych historii, ponieważ często prawda jest bardziej przerażająca niż fikcja i to pokazuje właśnie ta historia. Ilse Koch, która e, no, wykazała się saty, takim sadyzmem, bestialstwem, wręcz można powiedzieć zezwierzęceniem i takim urządzaniem sobie polowań na ludzi, z których chciała zrobić jakieś wyroby do swojego domu, bądź obdarować tymi wyrobami innych. E, okrutna historia, e, natomiast trzeba tutaj oddać, że autor stara się też e, znaleźć, czyli co mogło skłonić tą młodą dziewczynę do tego typu zachowań i dlaczego stało się to, co się stało i jak też ta historia przebiegła później. E, historia opowiedziana w bardzo przystępny sposób, więc jeśli ktoś szuka opowieści inspirowanej faktami, to polecam. Natomiast jeśli ktoś chce zgłębić jakoś, nie wiem, prawdę historyczną albo zgłębić fakty historyczne, to to nie jest literatura dla niego. Natomiast, tak jak mówię, jeśli ktoś chce sięgnąć po powieść inspirowaną na faktach, przeżyć jakiś dreszczyk emocji, e, thriller, e, no to to na pewno będzie odpowiednia książka dla niego. To tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli Wam się podobało, to łapka w górę. E, Zapraszam do subskrypcji. To tyle na dzisiaj. Życzę Wam miłego dnia. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.